Cześć, z tej strony Marceli. W tym wideo zaprezentuję Wam wykorzystanie narzędzia e, powłoka w celu wykonania e, pochylni zjazdowej do garażu, która będzie zawierała dodatkowe wyłagodzone przejścia w celu ułatwienia zjazdy, zjazdu samochodem. Na jednym z przekrojów wykonałem polilinią przykładowy profil zjazdu. Dodatkowo na potrzeby tego materiału wykonałem strukturę warstwową zawierającą jedynie asfalt i grunt, abyśmy mogli wykorzystać do modelowania właśnie tej pochylni. Na początek przechodzimy na nasz widok domyślny, narzut i wybieramy narzędzie powłoka. W zakładce struktura wybieramy przygotowaną i będziemy wykorzystywali geometrię wytłoczoną oraz metodę wstawiania podstawową. Pierwszą czynnością, jaką musimy zrobić, to narysowanie przykładowego kształtu. Jest on dowolny. W kolejnej części będziemy mogli sobie dostosować szerokość naszej pochylni. Możemy zrobić to już na tym etapie. Niech to będzie na przykład sześćset centymetrów. I teraz ustawimy na środku przekroju. OK. Przechodzimy do naszego przekroju. Zaznaczam przekrój, prawy przycisk i utwórz z bieżącymi ustawieniami widoku. Jak widzimy, mamy naszą kolebkę. I teraz klikam Ctrl, Ctrl D, czyli przesuń i rozpoczniemy jej modyfikację. Jak widzimy, mamy naszą niebieską linię oznaczającą e, linię aktywną. Zaznaczam i wybieram wstaw nowy wierzchołek. W tym momencie nasza rampa się prostuje. OK. Kolejną czynnością to będzie wykonanie na linii pomocniczej wyłagodzeń.
Klikamy na punkt aktywny i wybieramy zaokrąglenie i ścięcie. Wybieramy opcję zaokrąglenie, promień sześćset i zastosuj do wszystkich narożników. Ok, w taki oto sposób będziemy chcieli wymodelować naszą rampę. Przesuwam nasz obiekt do początku i teraz będę rozciągał poprzez narzędzie przesuń węzeł do końca naszego przekroju. Kolejną czynnością to będzie wstawianie dodatkowych wierzchołków i ze skrótem Q zaznaczam sobie linię ich zakończenia, żeby wstawić kolejne wierzchołki. OK. I teraz pozostaje nam jedynie stworzenie krzywizny. Najeżdżamy na dowolny punkt na naszej pochylni. Klikamy i wybieramy zmień krzywiznę. Dostosowujemy do naszego wcześniej narysowanego profilu. Ok. Tak nasza pochylnia wygląda w przekroju. Przejdziemy teraz do widoku trzy D. I tak właśnie może to wyglądać w widoku trzy D. Mam nadzieję, że ułatwi Wam to pracę przy konstruowaniu zjazdów i podjazdów do garaży i widzimy się w kolejnym nagraniu.